Widzisz, Adaś?
Oh Lord, we all are your children. We should our brothers forgive him. Forgive us. Panie, jesteśmy Twoimi dziećmi. Będziemy strzelać do naszych braci. Przebacz nam. Amen.
Dojdzie teraz do starcia wojsk Unii i Skonfederowanych Stanów Południa. Polecam Państwu, żeby teraz się przyjrzeć, ile trzeba wykonać czynności, by załadować karabin, który mają koledzy. I tak jak się wydaje, że włożyć pocisk do lufy, nacisnąć spust, czy tak jak dzisiaj broń maszynową, jak to się mówi, samo strzela, to proszę przyjrzeć się, ile to jest czynności. 9 kolejnych czynności, by nabić karabin, którym chce się strzelić. Jeśli Państwo pamiętają to, co mówiłem o tym ataku 15 tysięcy ludzi przez ogromną łąkę przy wielkim ostrzale, to po bitwie znajdowano karabiny załadowane 6, 7, 8 razy i niewystrzelone. W tym zapale bitewnym, czy jak to pisał Melchior Wańkowicz w Monte Cassino, że bitwa jest pewnym haszyszem, żołnierz ładował, zapomniał wystrzelić, znowu ładował, nie wystrzelił, ładował, nie wystrzelił. Jeśli mnie pamięć nie myli, to rekord to był 9 kul ładowanych odpadkowo, znalezione w karabinie. Także tu mamy lekkie wyobrażenie o tym, jak może mogła wyglądać taka bitwa. To, co przerwałem wcześniej,
To oni idą sobie teraz pogadać.
chyba spotkali się, bo przypomnę to, od czego zaczęliśmy, że 50. Pułk z Nowego Jorku, czyli ci koledzy w ciemniejszych mundurach, tam głównie byli Polacy i pułkownik Krzyżanowski dowodził tym pułkiem. Z mojej lewej, czyli z państwa prawej strony podchodzi kolega z 14. Pułku z Luizjany, złożony głównie z Polaków. Tam takie nazwisko najsłynniejszego konfederaty to jest Kacper Tochman. Sformował całą brygadę.
Takie sceny się zdarzały. Najczęściej chłopcy z południa, czyli tam, gdzie było cieplej, mieli tytoń, a ci chłopcy z północy mieli coś do zjedzenia, tak? Ponieważ ta armia północna, unijna była powiedzmy armią już prawie że gotową na XX wiek, zunifikowaną. Zauważcie Państwo, że oni są równo ubrani, mają równe mundury, równe ładownice. Koledzy z południa mają to, co zebrali, ewentualnie to, co udało się zdobyć głównie na przeciwniku. Są takie wspomnienia, które opisują to, że wojska Konfederacji idące do ataku i po bitwie większość żołnierzy Konfederacji, czyli południa, miało kapciuchy.